Cześć, ja jestem Elf T V, a gramy sobie w Cities Skylines dwa. Widzowie, będziemy budowali nowe miasto w dzisiejszym odcinku. Zobaczcie, mamy tutaj, y, pieniądze. Mamy tutaj milion funduszy. To są tam chyba, czekajcie, euro chyba, czy chyba tak. Chociaż tutaj może albo dora-, dolary. E, mamy tutaj, o, i zobaczcie, mamy tutaj zapotrzebowanie na, e, mieszkania o małym zagęszczeniu, na, e, regiony komerc-, komercyjne i przemysłowe. I zobaczcie, tutaj możemy to wyznaczać. To tak, może do tego kafelka dajmy sobie regiony komercyjne. Tutaj zaznaczmy może przemysłowe. Dobra. Zobaczcie. O, i już się pojawiają pierwsze problemy. Zastopuję grę. Za mało elektryczności i za mało wody, nagromadzenie ścieków. No to niestety pierwsze problemy w naszym mieście do rozwiązania. No możemy zrobić, o, ale zróbmy taką, co tutaj jest? Mała wieża ciśnień. E, rurami kosztowna, no, no, przydatna, okej, małych społeczności. No to zaczekajcie, wieża ciśnień, przepompownia. Przepompownia wydobywa wodę z jeziora lub rzeki. Okej. Dobra, i my będziemy brać tą wodę z... E, tak, my będziemy tą wodę brać z rzeki. Dobra, tylko jak ona płynie? Dobra. Już moglibyśmy... Zaczekajcie, zaczekajcie. Jak ta woda płynie? W którym kierunku? Chyba tym. Kurczę. Tak, chyba tym. To dajmy sobie tutaj. I teraz zaczekajcie. Wymagana droga. No to możemy podłączyć od tego miejsca może drogę. Ja już w tą grę grałem, więc wiem, o co tutaj chodzi. Dobra. I co? Czy to już zaczy-, zaczęło dostarczać wodę? Dodatkowa pompa. Okej. Możemy to później dokupić, ale na razie o. Tak, już woda płynie. No to teraz ścieki, tylko gdzie to płynie? Oj.
Jakoś tam płynie, ale nie jakoś tak mocno, żeby, wiecie, nie wyciągać później tej wody, którą my wylewamy do kanalizacji. Dobra. Odpływ ścieków. No dobra, odpływ ścieków to możemy dać tutaj. Trochę dalej, żeby, wiecie, nie, nie musieli nasi mieszkańcy pić takiej zanieczyszczonej wody. Albo dajmy, o, czekajcie, mam pomysł. Dobra. Żeby były takie bardziej, takie łuki. Dobrze, o, i już sprawa z wodą pitną załatwiona i, i kanalizacją. Teraz tylko trzeba jakoś prąd załatwić. Możemy prąd kupować z innego miasta. Tutaj zobaczcie, mamy takie, takie coś. Myślę, że nie będzie to głupią opcją. No, na początek tak. Później oczywiście musimy, e, później oczywiście zaczniemy wytwarzać swój prąd. Dobra, ja podłączę tutaj, o, do stacji transformatorowej. Tak się to robi w tej grze. I tutaj drogami ten prąd zacznie. Tylko zobaczymy, jakie to będą też koszty. Patrzcie, już nam kasa ucieka. Już nie mamy jej tak dużo. Wiem, że była aktualizacja ekonomii w tej grze, więc nie mam pewności do końca, jak to tutaj będzie działało wszystko. Dobra. Płacę. Zero. Dobra. O! Dobra, już mamy wszystko. Wodę, elektryczność. Teraz wystarczy tylko przyspieszyć trochę grę i poczekać, aż to wszystko się wybuduje. Nie buduje się to w jakimś super szybkim tempie. No ale może zacznijmy już budować kolejne, kolejne budynki. Zróbmy może taką drogę. Zobaczcie. O tak. Zaznaczmy. O i tutaj, tutaj będzie, widzowie, strefa przemysłowa. Chociaż czekajcie, musimy jeszcze sp- sprawdzić e, wiatr, w którą stronę wieje. To chyba nie tu. E, tutaj zanieczyszczenie wody. Tu jest powietrza. W tą stronę, czyli musiałoby być gdzieś tutaj strefa, tutaj gdzieś musiałby być przemysł, a tutaj, żeby mieszkańcy nie musieli.
tych zanieczyszczeń wdychać. Dobra, więc możemy dalej pociągnąć taką drogę. Tylko musimy pamiętać, że każda, niepotrzebnie tutaj to mam ustawione, każdy e, ten kilometr, czy tam metr, to jest dodatkowe utrzymanie. Tutaj zaczekajcie. Kilometr. Dobra. To jest za dodatkowe utrzymanie. Możemy dać w którą stronę? No, niech będzie tutaj. Dobra, i jeszcze o. Dobra, i o. Mamy jeszcze tutaj taki. Pokażę wam, jak to działa. To jest fajne. Że nie musimy tego wszystkiego tworzyć, znaczy od zera. Możemy tak. Coś takiego. No. O. To jest takie. O, jeszcze tutaj możemy podłączyć. No, o, kurczę. No, wybudowało się. Dobrze, teraz tylko strefa przemysłowa. Te trzy kafelki tutaj zaznaczę. Wpadnij do naszej nowej fabryki. Interesuje Cię praca w przemyśle. No dobra, mieszkańcy już mają gdzie pracować. Nie będą musieli. Dobra. O, jeszcze im dobudujemy takie coś. Dobra, i możemy tutaj też dać mieszkania. I jeszcze jakieś strefy komercyjne. Sklepy, jakieś tam biurowce, chociaż biurowce to chyba będą później. Dobra. Tutaj będą różne sklepy. Dobra. Kończy ci się paliwo, odwiedź naszą nową stację benzynową. O, jaśnie, różne tutaj się budują. Teraz trzeba tylko poczekać, aż to się wszystko zbuduje. Kiedy? O, kiedy oni zaczną? Tu jest jeden procent, no to... O, tutaj już jest więcej, dziewięćdziesiąt jeden. Widzowie, o, już ci pierwsi zobojętnienie. Pierwsi mieszkańcy, czyli wprowadzać. Przestronne mieszkania i dostępność wypoczynku. Okej, stan zdrowia i samopoczucie. Wykształcenie, rozrywki i wydajność firm się zwiększy, jeśli będą zadowoleni. No. Czy wszyscy nic nie robią, tylko chwalą słońce? Właśnie, mamy tutaj osiemnaście stopni. Jak będą mieli za gorąco, zaczną używać klimatyzacji i przez to, że zaczną więcej prądu zużywać.
A jeśli będzie zimno, to będą musieli włączać ogrzewanie, które chyba też będziemy im jakoś musieli zapewnić, czy już tam mają jakieś tam ogrzewanie. O, o, są tutaj jacyś mieszkańcy. Obywatel. Bezczynność. Mhm. Czyli bezrobocie. Osoba dorosła, wykształcenie podstawowe, e, rodzina Hajdasów, zamożność, bieda i miejsce o ulicach Humanistów. Dobra, ulica Humanistów. To tutaj, o, domki. A tutaj, o, ulica Humanistów to jest główna ulica. No nie, to jest ulica Humoru. No, a tutaj będzie obok McDonalda będą mogli tutaj mieszkać. Dobra. Możemy jeszcze... Chcemy... O! Chciałbym tutaj kamień milowy, żeby móc wykupić te różne tutaj... Patrzcie, rondo też jakoś inaczej wygląda. Móc wykupić te różne... Widać, że oni jeszcze chcą się wprowadzać. Jeszcze, jeszcze muszą mieć zapewnione kolejne strefy, żeby nasze miasto mogło się rozwijać. Dobra. Tutaj będą dzielnice, tak? Teren. Okej. Co to jest? Teren. No to chyba się później jakoś tam odblokuje, czy, czy jakoś tak. Dobrze. O, już pierwsze samochody. Dobra, już pierwsze samochody się tutaj zaczynają. Ci pierwsi mieszkańcy zaczynają przyjeżdżać. Ulica Smolińskich. Dobra, ulica Smolińskich. Patrzcie, a czekajcie, tutaj był jakiś samolot z Myszkowic. No, miasto sąsiedzkie, oryginalna nazwa. A tutaj jeżdżą różne samochody. Chcę kliknąć. Pochodzenie Petuniowice. Aha, to za jakieś inni podróżnicy. Nie do nas w każdym razie. My tutaj też mamy przejazd. Tak? Tak. No, dobrze. Co my byśmy mogli dalej wybudować? No to chyba już nie mamy tutaj za wiele opcji. Teraz tak patrzę. No, tutaj dajmy kolejne drogi.
Kolejne drogi. Dobra. Tutaj niestety tracimy pieniądze. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Moglibyśmy się postarać o własny prąd. E, moglibyśmy uruchomić, zobaczcie, takie wi-, oto wiatraki. Tylko one, czy nie będzie to za duży hałas? Więc moglibyśmy je tutaj odać. Tutaj je. O. A nie, zbyt mała produkcja. Czekajcie. Zbyt mała prędkość wiatru. Mhm. Aha, tutaj nie ma wiatru, no to trochę średnio. Gdzie tu będzie wiatr? Tutaj przekracza. Patrzcie, no nie ma wiatru. Hmm. Nieciekawie zużycie. Chociaż no. O, tutaj już. To byśmy nawet całe zapotrzebowanie, a piszą, że nie ma wiatru, no. Hmm. Zero, zero, o. Tutaj, tutaj, o. Dobra. Hmm. Zbyt mała prędkość wiatru. No to trochę średnio. Jak tutaj zwiększyć prędkość wiatru? Możemy zrobić elektrownię węglową, no ale to niestety będzie produkowało zanieczyszczenie. Zużycie, no ale wiecie, no. A zaczekajcie, ile to jest? siedem, dobra, a tutaj jest... Hmm. Dobra, to na razie nie. Nie ruszam tego. Zobaczcie, mamy tutaj kamienie milowe. Jak będziemy maleńką wioską, to odblokujemy. Zobaczcie, tyle rzeczy. Pola mapy, wydobycie węgla, uprawy warzyw, drogi, nowe drogi, służba, klinika, dużo rzeczy, mała wioska. Pozmieniali, naprawdę. Chyba pozmieniali. No może mi się tylko wydaje. Tutaj pamiętam, o, tutaj nic nie ma. Zobaczcie, tutaj są różne rzeczy, nie? A tutaj już się wszystko niestety kończy. Jedynie tutaj zostają te punkty rozwoju, za które możemy wykupywać kolejne tutaj nowości. To jest fajne w tej grze, że możemy zadecydować, w którym kierunku nasze miasto ma się rozwijać. Hmm.
No. O nie. No coś nie gra. Nie możemy tutaj jakoś kolejnego tego punktu zdobyć. Możemy, musimy dobudować, może to nie musimy, ale możemy dobudujmy jakieś drogi. O, na przykład tutaj, chociaż tutaj za dużo tych punktów nie będzie. No dobrze, musielibyśmy coś większego wybudować. Hmm, tutaj jest... A zaczekajcie, teraz tak sobie myślę, bo wiem, że też jest coś takiego w tej grze, że my chyba możemy sprzedawać tą wodę gdzieś. Tak? No wiem, że by miało coś tutaj takiego dojść. Nie wiem, czy doszło, ale że miało być coś takiego. Jest? No nie wiem. Może nie. No dobrze, widzowie. Nasze miasteczko niech się tutaj rozwija, a ja już kończę pierwszy odcinek z tej gry. Pa, pa!